Cześć, witajcie w nowym filmie na moim kanale. A dziś przedstawiam Wam vloga z mojego niedawnego wyjazdu do Londynu. W sumie głównym, jak dla mnie, powodem wyjazdu było, mam tutaj pięknie myjącego się psa, była chęć wyjazdu książkowego, bo chciałam sobie zakupić jakieś książki. Niestety nie przemyślałam, że mały bagaż, więc zakupiłam sobie jedną książkę, którą mogłam kupić taniej w Polsce, ale nie to się liczy, bo w zasadzie liczy się to, że kupiłam ją w zasadzie w Notting Hill Book Shop. I jest to Złodziejka książek, którą chciałam już od dawna przeczytać, więc to był też taki jeden z powodów, dla których ją kupiłam. No i kolejnym powodem, dla którego wyjechałam, był fakt w zasadzie, że chciałam zwiedzić Londyn. I to mi się udało i byłam na 3 dni i te 3 dni możecie teraz zobaczyć.
No i w sumie tak, pierwszego dnia wieczorem już przyjechałyśmy do Londynu, więc zwiedziłyśmy tylko najbliższą okolicę dworca, na który przyjechałyśmy. No i trochę okolicy miejsca, w którym mieszkałyśmy. Drugi dzień to w zasadzie były wszystkie atrakcje typu Buckingham Palace, Big Ben, co tam jeszcze, Parlament. No i tam wszystkie rzeczy, które są na liście, które warto zobaczyć. Zaczęłyśmy też od Notting Hill, bo ja bardzo chciałam zobaczyć to miejsce. Poszłyśmy sobie tam do księgarni i nie tylko, bo tam jest też Portobello Market z vintage shopami, więc tam też buszowałyśmy sobie z koleżanką, więc było fajnie. No i trzeci dzień to już był dzień powrotu wieczornego, ale udało nam się jeszcze zobaczyć Tower Bridge i Tower of London, więc w zasadzie trochę tego było. Zjadłyśmy też fish and chips i wypiłyśmy herbatkę. Tylko że w zasadzie fish and chips nie ma na każdym rogu, jak wszędzie można przeczytać. I herbatę w Londynie też dość ciężko znaleźć. Chyba źle szukałam, bo nie można było tego dobrze znaleźć. Ale ogólnie wyprawę uważam za udaną i chętnie wróciłabym tam jeszcze, by jeszcze pobuszować w jakichś innych księgarniach, bo w zasadzie w ten jeden dzień to i tak spędziłam bardzo dużo czasu w Notting Hill Bookshop. No i w zasadzie to chyba tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Londyn jest bardzo fajnym miastem. Na pewno dużo się tam dzieje, dużo kolorytu tam jest, natomiast czy chciałabym tam mieszkać? To tego nie powiem. Fajnie jest zobaczyć to miasto, fajnie jest spędzić tam chwilę czasu, zanurzyć się w tej atmosferze. Natomiast do mieszkania jak dla mnie się nie nadaje. Za dużo ludzi, za dużo korków i za dużo wszystkiego tam jest. Ceny jak dla Polaków myślę, że mogą po przeliczeniu być wysokie. Natomiast patrząc na to, jakie zarobki mają Londyńczycy, Brytyjczycy, to są w porządku te ceny. No i co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć? Chyba tyle. <laughs> Dzięki za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych. Pa!